Szczęść Boże, witajcie serdecznie. Myślę, że wielu z nas zna różnego rodzaju formy konsekracji zawierzenia Najświętszemu Sercu Pana Jezusa przez niepokalane serce Maryi. Szczególnie może to dotyczyć ten czas, kiedy dokonujemy takiej konsekracji, tak zwanych miesięcy w cudzysłowie maryjnych, w cudzysłowie, no bo wiemy, że zawsze Maryja wskazuje na Chrystusa, które Kościół katolicki daje nam w maju, w październiku, chociażby teraz, kiedy on trwa, chociażby w czasie nabożeństw różańcowych. I dlatego chcę na samym początku bardzo serdecznie podziękować wydawnictwu Esprit, gdyż pierwszy raz spotkałem się z konsekracją Najświętszemu Sercu Jezusa przez niepokalane serce Maryi, którego dokonujemy przez tajemnicę różańca. I od razu nasuwa się pytanie, no faktycznie, dlaczego nikt wcześniej, <laughs> że tak powiem, na to nie wpadł? Bo przecież różaniec jest najbardziej biblijną modlitwą, bo wszakże w czasie różańca modlimy się słowami Pana Jezusa Ojcze Nasz, ale też powtarzamy te słowa, które znajdujemy w Piśmie Świętym, które to skierował Archanioł Gabriel do Maryi. I właśnie przez Słowo Boże, przez rozważanie tajemnic z życia Jezusa, Syna Bożego, możemy dokonać konsekracji, zawierzenia. Konsekracja, to słowo konsekracja oznacza w swej takiej głębi duchowej dużo więcej niż takie zawierzenie. Konsekracji, czyli takiego całkowitego nie tylko oddania naszego serca, naszego życia, naszej codzienności, naszej przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, ale tu też chodzi o swego rodzaju odnowienie i oczyszczenie naszych serc. Dlatego rzeczywiście, faktycznie bardzo potrzebna jest konsekracja przez tajemnicę różańca. Trzymam książkę pięknie wydaną w twardej okładce, nawet z taką, zobaczcie, wstążeczką, która nam ułatwia jej czytanie i wracanie do niej, bo myślę, że ta książka, i nie przesadzam, obok traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort, czy też obok o naśladowaniu Chrystusa Tomasza Kempisa, to jest oczywiście w tym wymiarze, który znajduje się pod Pismem Świętym, bo wiemy, że objawienie Boże, czyli Biblia i nauczanie Kościoła katolickiego, to jest to główne źródło, z którego czerpiemy wodę żywą, aby karmić się tą wodą w drodze do nieba. Ale konsekracja przez tajemnicę różańca to jest Powiem wprost, taka lektura obowiązkowa autorstwa ojca Eda Brooma, który jest oblatem Maryi Dziewicy i został wyświęcony, przyjął święcenia kapłańskie z rąk Jana Pawła II, a zatem trochę jest, że tak powiem w cudzysłowie, nasz ten autor, ponieważ papież Polak udzielił mu święceń kapłańskich. Mamy tutaj rozważania bardzo rozbudowane dotyczące tajemnic Różańca Świętego, które oczywiście zawsze wychodzą od Słowa Bożego i to, co bardzo, bardzo rzadko znajduje się w materiałach poświęconych zawierzeniu Najświętszemu Sercu Pana Jezusa przez Niepokalane Serce Maryi, a mianowicie na piąty tydzień 7 boleści Najświętszej Maryi Panny. No właśnie powiedziałem na piąty tydzień, ponieważ ta książka składa się, że tak powiem, z 4 tygodni Różańca Świętego i piąty tydzień to jest 7 boleści Najświętszej Maryi Panny, czyli proroctwo Symeona, ucieczka do Egiptu, zagubienie Jezusa, czy też zgubienie Jezusa i zagubienie, można by powiedzieć, w tym szukaniu Jezusa, Maryi i Józefa, spotkanie na drodze krzyżowej, ukrzyżowanie i śmierć Pana Jezusa, zdjęcie z krzyża, złożenie do grobu. Oczywiście, żeby tutaj to wszystko sobie w całość dopiąć, to pozwólcie, że od razu sięgnę do jednej z moich, jeśli można mieć, a ja mam, jednej z ulubionych tajemnic Różańca Świętego. Obok tej mojej ulubionej, czyli jest to pierwsza tajemnica bolesna, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu, to taka bardzo bliska memu sercu jest tajemnica czwarta chwalebna, wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Tu od razu tekstem, który wprowadza nas w tę tajemnicę, jest Apokalipsa Świętego Jana, rozdział 12, myślę, że wielu z nas go kojarzy, wersety od 1 do 6. Tutaj jest oczywiście mowa o wielkim znaku, który ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Ta książka uczy nas całkowitego zawierzenia, które jest pełne pokory na wzór Maryi, pełne ufności. Pamiętajmy, że w języku biblijnym wierzyć oznacza ufać. I zobaczcie, że Maryja jest, gdybyśmy się mieli posłużyć jakąś metaforą, swego rodzaju księżycem, który nie emanuje własnym światłem, ale odbija światło słoneczne. I kiedy jest na przykład pełnia księżyca, tak sięgając do przyrody, do naszej codzienności, to przecież czasami ta pełnia księżyca jest tak potężna, że można przy niej czytać książki, a słońca nie ma. Jest tylko właśnie ten pełen światłości słońca księżyc. Wokół ciemność, ale ten księżyc rozświetla całą ciemność, chociaż wydaje się, że wszędzie wokół niego, wokół nas jest ciemno, a możemy książkę w nocy czytać właśnie dzięki pełni księżyca, właśnie dzięki Maryi, która w całej pokorze, w swym niepokalanym sercu Maryi odbija światło Jezusa Chrystusa i nie tylko to, ponieważ przecież naprawdę jest Matką Syna Bożego Jest Matką Boga, tak ją nazywamy w litanii loretańskiej. Jest Teotokos, czyli Bogu Rodzicą, tą, która urodziła Boga, nie tylko Chrystotokos, ale Teotokos. Maryja urodziła Boga, ponieważ Jezus Chrystus ma dwie natury, boską i ludzką. Jest oczywiście osobą tylko i wyłącznie boską, bo gdyby był osobą boską i ludzką, no to byśmy mogli go podejrzewać o jakąś schizofrenię. Tymczasem Maryja w swej pokorze dostaje dużo więcej niż, że tak powiem, ta pokora może oznaczać, to znaczy to jest jakby esencja naszego życia. Pokora to jest ta wartość duchowa, to jest ta cnota, ta umiejętność moralna, której szatan nie potrafi naśladować. I rzeczywiście tak jest, ponieważ Maryja w swej pokorze staje się tą, która niesie Jezusa Chrystusa, nie tylko go urodziła, ale również dziś go niesie. I została wzięta z ciałem i duszą do nieba. I autor konsekracji przez tajemnicę różańca, ojciec Ed Broom, tak analizuje, tak medytuje nad czwartą tajemnicą chwalebną w niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Maryja całą swoją istotą była oddana Bogu. Co to znaczy? Bo czasami nam się może wydawać to sformułowanie już trochę wyświechtane, już nawet w sumie nie musimy doczytywać, bo wiemy, o co chodzi. Tymczasem autor zapisuje: Maryja całą swoją istotą była oddana Bogu, to znaczy od najwcześniejszych dni swojego życia do ostatniego dnia na ziemi Maryja całą swoją istotą uwielbiała Boga. W swoim życiu niczego nie zmarnowała, ale wykorzystała wszystko, co Bóg dał jej dla swojej czci i chwały oraz dla zbawienia dusz. I tutaj zawsze mamy takie podpowiedzi praktyczne, czy też można by powiedzieć ćwiczenia duchowe. Zrób to od razu. Poproś Maryję o łaskę wykorzystania swojego ciała w najdoskonalszy możliwy sposób przez usilne starania, aby uniknąć grzechu, zranienia siebie, innych ludzi i oczywiście Boga. Tak rzeczywiście, bo może być tak i chyba często jest, że kiedy grzech wdziera się do naszego serca, to chce wykorzystywać nasze ciało, żebyśmy po prostu ranili innych. I teraz autor rozważa ciało Maryi. Grzech jest naszym najgorszym wrogiem w życiu duchowym. Matka Boża była bezgrzeszna od momentu poczęcia przez całe swoje życie. Jest również bezgrzeszna w niebie. Zrób to od razu. Umysł Maryi był wypełniony światłem, Duchem Świętym. Oczy służyły jej przede wszystkim do uważnego przyglądania się wszystkim aspektom życia Jezusa. Poproś Matkę Bożą, aby pomogła Ci wykorzystać Twoje ciało, wszystkie jego zdolności i członki do wysławienia Boga na ziemi i na wieki w niebie. Różaniec to jest ta przestrzeń duchowa, w której, że tak powiem, otrzymujemy oczy Maryi. W znaczeniu oczywiście duchowym, czy też metaforycznym, ale dzieje się to w naszym sercu na tym poziomie, byśmy nawet powiedzieli mistycznym, kiedy razem z Maryją rozważamy życie Jezusa, a zobaczcie, że Maryja najlepiej znała Jezusa, bo przecież towarzyszyła mu już od momentu poczęcia, właściwie zanim Chrystus stał się człowiekiem przez jej fiat, niech mi się stanie według słowa Twego.
to Maryja już była przygotowywana do tego, żeby być matką Syna Bożego. Nikt lepiej z ludzi nie zna Jezusa Chrystusa niż Niepokalana i w tajemnicach Różańca otrzymujemy ten dar, a jednocześnie tą wyjątkową umiejętność, którą się Maryja z nami dzieli jako pełna łaski, aby przyglądać się życiu Jezusa jej oczyma, czyli to tak jakby ktoś cię wprowadził do pałacu i cię po nim oprowadzał i mówił: słuchaj, wszystko co jest w tym pałacu należy do ciebie, ja ci nawet dam klucze do sejfów, wybieraj, zabieraj, ubieraj się w to, wszystko jest twoje, ja ci zawierzam. Beze mnie nie poznałbyś tego pałacu, bo tu jest mnóstwo zakamarków, nie otrzymałbyś też tych kluczy, żeby z tych sejfów, z tych, że tak powiem, tajemnych przejść korzystać. Tak właśnie Maryja się z nami dzieli Jezusem, ponieważ to po pierwsze jest jej pokora, a po drugie ona jest pełna łaski, czyli ta, która daje nam Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest, byśmy powiedzieli, największą łaską, jaką możemy otrzymać. W cudzysłowie oczywiście łaską, ponieważ Jezus Chrystus jest źródłem wszelkich łask, ale to, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że tutaj teraz jesteś i oglądasz ten materiał, to jest wyjątkowe. Zobacz, jak wygląda współczesny świat. To nie jest takie oczywiste, że dziś ludzie są wierzący, bo czasami nawet my, katolicy, przecież mylimy religijność z wiarą. Maryja uczy nas wiary na jej wzór, czyli owego fiat, zaufania, zawierzenia, posłuszeństwa, pójścia za słowem, które słyszymy. Dać posłuch Słowu Bożemu, to znaczy zawierzyć, to znaczy konsekrować swoje serce i wpuścić Jezusa Chrystusa do swojej codzienności, aby On uczynił naszą codzienność na wzór tajemnic Różańca Świętego, no bo przecież w naszym życiu nie brakuje tajemnic bolesnych, chwalebnych, radosnych, tych też pełnych sukcesu, światła. No właśnie to jest ta tajemnica Jezusa Chrystusa ukryta w naszym życiu. A możemy ją poznać dzięki Maryi. A zatem Maryja oddała Bogu całe swoje ciało, umysł, pamięć i także rozumienie. Maryja oddała Bogu również swój umysł. Apostoł mówi, my właśnie znamy zamysł Chrystusowy. Pierwszy list do Koryntian 2,16. Cóż za cudowna prawda, Maryja dała Jezusowi jego fizyczne ciało, co oznacza, że sam umysł Jezusa, jego pamięć, zrozumienie i wyobraźnia ukształtowały się w jej łonie. I od razu mamy tę praktyczną wskazówkę, zrób to od razu. Umysły Jezusa i Maryi były doskonałe. Poproś Boga o ukształtowanie twojego umysłu na ich podobieństwo, abyś mógł zawsze swoim umysłem uwielbiać Boga.
Według najnowszej nauki większość naszych decyzji podejmujemy na podstawie emocji, a nie jakiegoś rozsądku czy też oceny racjonalnej. W związku z tym szatanowi też chodzi o to, żeby wyłączyć nasze myślenie w znaczeniu zawierzenia prawdzie. Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Żeby żyć prawdą, trzeba ją najpierw poznać. Maryja daje nam dostęp do tej najprostszej drogi w poznaniu Jezusa Chrystusa, w przyjęciu Go jako prawdy, czyli rozważaniu życia Jezusa przez tajemnicę Różańca Świętego. Pamięć Maryi, ona również swoją pamięć oddała Bogu. Podobnie jak Matka Boża, powinniśmy używać naszej pamięci do przywoływania Słowa Bożego, które ma być lampą dla naszych stóp i światłem na naszej drodze, oraz do przywoływania świętych, zdrowych, budujących wspomnień godnych Boga i Jego Królestwa. Świętych, zdrowych, budujących wspomnień. Czy myśleliście w ten sposób o swojej przeszłości, że ona może być i te wspomnienia, które w niej są zawarte, mogą być święte? Mogą być święte, ponieważ przecież Pan Bóg działa w naszym życiu. A że według teorii poznania nasza teraźniejszość trwa 3-4 sekundy, to właściwie jesteśmy zamknięci między przeszłością, której zmienić nie możemy i ją zawierzamy miłosierdziu Bożemu, a przyszłością, którą oddajemy opatrzności Bożej. Zrób to od razu, błagaj Matkę Bożą, aby pomogła Ci w częstych spowiedziach dla oczyszczenia Twojej pamięci z dawnych, bolesnych, nieczystych i nieświętych myśli. Tak również ten wymiar ma święta spowiedź, aby oczyścić naszą pamięć, ale przede wszystkim przecież wiemy, że spowiedź to jest powrót do Jezusa Chrystusa, aby się z Nim zjednoczyć, aby widzieć Go nie tylko obecnego w Słowie, w Kościele, ale także w drugim człowieku. Chrystus stał się człowiekiem, zszedł do nas, jak to mówią ojcowie Kościoła, rozbił namiot między nami. Namiot oznacza, że jesteśmy w drodze. I rzeczywiście jesteśmy w drodze, możemy mieć piękne mieszkania, piękne samochody i pięknie się urządzić tutaj na ziemi, a przecież to wszystko jest przemijające, a przecież w każdej chwili możemy przestać istnieć, coś wyjątkowego i niestety złego się może z nami zdarzyć. I tak, rzeczywiście w tej drodze towarzyszy nam Jezus Chrystus, który rozbija namiot, czyli wszędzie tam, gdzie my pójdziemy, On idzie z nami, byśmy tak metaforycznie powiedzieli, zwija ten namiot i idzie z nami i rozbija ten namiot również w tych momentach naszego życia, w tych przestrzeniach, gdzie jest grzech. Kiedy żyjemy w grzechu ciężkim, towarzyszy nam Jezus Chrystus ukrzyżowany. Kiedy natomiast żyjemy w stanie łaski uświęcającej, mamy dostęp do Jezusa zmartwychwstałego i z drugiej strony przecież Chrystus ukrzyżowany zawsze jest zmartwychwstałym, a zmartwychwstały zawsze ukrzyżowanym, a zatem nawet w tych momentach, kiedy doświadczamy grzechu i trudno jest nam się z niego podnieść, To jest z nami obecny nie tylko Jezus Chrystus ukrzyżowany, ale również zmartwychwstały, czyli ta nadzieja, która zawieść nie może, jak to zapisał święty Paweł w liście do Rzymian 5:5. I jednocześnie w tych momentach, kiedy żyjemy w stanie łaski uświęcającej, również możemy doświadczać swego rodzaju cierpienia, samotności, odrzucenia, niezrozumienia. Jest z nami Jezus Chrystus ukrzyżowany. Nasze życie jest właśnie kolorowe, tak jak tutaj za mną się zrobiło kolorowo i słonecznie w ten październikowy dzień, bo Jezus jest z nami zawsze. Jego imię jest dokładnie takim samym imieniem, które opisuje, definiuje całą Trójcę Świętą. Jestem. Jeżeli ty powiesz do Niego jestem, z całą szczerością i zaufaniem i zawierzeniem, to On również powie do ciebie jestem, który jestem, jestem z tobą. Warto, aby usłyszeć to słowo jestem, to zawołanie przyjdź do mnie, wejść na drogę zawierzenia, konsekracji przez tajemnicę Różańca Świętego, czyli przez tajemnicę Słowa Bożego, czyli przez tajemnicę życia Jezusa Chrystusa. Moglibyśmy tę książkę nazwać, tytuł jej dać na przykład taki: konsekracja przez życie Jezusa Chrystusa. Tajemnice Różańca opisują przecież życie Jezusa Chrystusa i na tym właśnie polega piękno i głębia duchowa tej książki. Bardzo serdecznie dziękuję wydawnictwu, że podjęło się takiego właśnie tematu i jeszcze w takiej pięknej formie zamknęło ten temat. Możemy z tej książki korzystać, możemy mieć ją przy sobie niejako jako swego rodzaju modlitewnik, bo są to medytacje do całkowitego zawierzenia Jezusowi przez Maryję. Uwaga, całkowitego. Czyli będziemy również pytani przez autora, czy chcesz oddać Bogu również to, czego do tej pory Mu nie oddałeś. A co ma na myśli autor? No to już Was zostawiam z konsekracjami, które będziemy przeprowadzać. Myślę, że chociażby raz w roku, przez tajemnicę Różańca. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.